Bądź mną, siedemnaście lat, w domu u kumpla gramy w gry i gadamy. Nagle łapie mnie potrzeba, żeby walnąć klocka. To jeden z tych postmeksykańskich klocków, do których zużywasz cztery metry papieru toaletowego, a i tak nadal zostają smugi skału. Mówię, że zaraz wracam i idę do łazienki. Zaczynam wypuszczać jelitowego kotulu w chwili, gdy moje spocone pośladki dotykają deski klozetowej. Słodziutka ulga. Sięgam po papier. Widzę, że cała rolka jest zużyta. Rozglądam się. Nigdzie nie ma papieru. Uwięziony na pierwszym piętrze, bez czegokolwiek do podtarcia dupy. Zbyt dziwnie, żeby wołać teraz o pomoc. Rozglądam się za amunicją alternatywną. Dwie rzeczy. Nowe czasopismo samochodowe jego ojca i Biblia jego mamy. Mam przed sobą ultimatum. Tatuś jest wielki, uwielbia auta, jest skłonny do agresji. Mama to taka typowa, miła kobieta, malutka, flegmatyczna. No czułaby się bardzo źle, gdybym jej to zrobił. Tato mógłby skopać mi dupę, no i jestem ateistą. Odrywam kilka stron ze środka Starego Testamentu. Chrześcijanie i tak nie czytają tego gówna. Papier jest cienki, robią mi się ranki na odbycie. Dziesięć stron później jestem czyściutki. Podciągam spodnie, gdy uderza druga fala. Nie mam nawet czasu spłukać wody, siadam i robię swoje. Po trzeciej rundzie siedzę przez dwadzieścia minut, żeby upewnić się, że wszystko już wyszło. W tym momencie kumpel stoi pod drzwiami i pyta, czy wszystko okej. Mówię, że za chwilę wyjdę, bo złapała mnie sraka. Wycieram dupsko po raz czwarty i ostatni. Zużyłem jakieś jedną czwartą Starego Testamentu. W toalecie jest więcej papieru niż instalacja wodociągowa może zmieścić. Muszę działać szybko, bo kumpel stoi pod drzwiami. Próbowałem to przepchać babką klozetową. Bez rezultatu. Upewniam się, że ma jakieś antybakteryjne mydło przy zlewie. Ręce mogą zostać umyte. Podwijam rękawy i sięgam do toalety, przepychając ręką zbitą babkę. Gdy jestem na kolanach, zauważam całą rolkę papieru, która leżała na zbiorniku z wodą. Co ja kurwa zrobiłem? Spłukuję toaletę łokciem, zaczyna się wylewać. Kartki Pisma Świętego pokryte gównem rozprzestrzeniają się po podłodze. Zdzieram wieko zbiornika, desperacko próbując odłączyć tanią instalację. Zbiornik się opróżnia i zaczyna wydawać głośne odgłosy piły mechanicznej. Kumpel dobija się do drzwi i pyta, co ja kurwa robię. W przeciągu czterdziestu sekund odgłosy stają się coraz głośniejsze i głębsze. Nagle ustaję. Cały czas jestem w szoku. Ręce pokryte gównem opieram z przyzwyczajenia na czole. Kumpel otwiera drzwi od zewnątrz, fikuśny zamek, który można przekręcić monetą i wparowuje do środka. Patrzy na mnie i zamiera. Moje oczy są wytrzeszczone, gówno rozmazane na moich rękach i twarzy. Biblia mamy leży zapomniana na ziemi, pokryta mazią z toalety. Słyszę, że jego rodzice idą na górę. Kumpel stoi i nie ma pojęcia, co robić. Jego mama wchodzi i zszokowana zaczyna łkać. Moja prababcia dała mi tę Biblię miesiąc przed tym, jak zmarłam na raka. Jego tato wchodzi po kilku sekundach, zszokowany, zauważa Biblię i zaczyna się śmiać. Odwraca się, idzie w kierunku schodów i śmiejąc się mówi: masz przejebane.
Jego mama zaczyna płakać coraz mocniej. Dlaczego to zrobiłeś? Powtarza to w kółko i to bardzo histerycznie. Zaczynam płakać, ale gdy płaczę, to wyglądam jak wkurwiony pawian. Jego mama myśli, że ją przedrzeźniam i wychodzi płacząc jeszcze bardziej. Odwracam się do kumpla i mówię, słuchaj, mogę to wszystko? Uderza mnie w twarz, łapie za kaptur i wypierdala z jego domu. Zostaję na ulicy przed domem, półtora kilometra od mojego domu, bez podwózki i umazany fekaliami. Zaczynam iść w stronę domu. Chwilę później jakaś pani podjeżdża i pyta, czy chce podwózkę. Wsiadam. Kobieta zaczyna jechać. Uświadamiam sobie, że moje ekstrementy właśnie zasychają mi na twarzy. Ona próbuje nawiązać rozmowę. Minutę później wyczuwa odór i patrzy na mnie. Zatrzymuje się na poboczu, każe mi wypierdalać. Dochodzę do domu, przekradam się obok rodziców i biorę prychę. Próbuję dodzwonić się do kumpla, żeby się wytłumaczyć. Nie odbiera. Czwarta próba. Odebrał i krzyknął, żeby, żebym przestał dzwonić. Rozłączył się. Przez kolejny tydzień zauważyłem, że sąsiedzi i koledzy z klasy dużo na mnie patrzą. Zaczynam słyszeć jakieś głupie przezwiska, dziecko szatana, odbytowy testament i tak dalej. Ksywki rozprzestrzeniają się po szkole jak pożar w lesie. Młode dzieciaki, z którymi nigdy nie gadałem, podchodzą do mnie i mówią mi te przezwiska w twarz. Jedna z moich bliższych przyjaciółek, która jest chrześcijanką, nabrała do mnie dystansu i w końcu przestała się do mnie odzywać. Historia sięgnęła nauczycieli. Parę dni później dostałem wezwanie na dywanik. Dyrektor mówi, że wyrzucają mnie za obrzydliwą zniewagę religijnych wierzeń. Mama i tata się dowiadują. Mama dziwnie się przy mnie zachowuje. Patrzy na mnie z niesmakiem. Czuję, jakby myślała, że mnie w ogóle nie zna. Mój tato mówi, że jestem jakimś pojebem i potrzebuję resocjalizacji. Dwie godziny później rozmawia z rekrutującym do wojska i zapisuje mnie na obóz dla rekrutów. Przewinę historię do obozu. Na początku jest spoko. Pierwsze dni były trochę ciężkie, ale się przyzwyczaiłem. Pewnego dnia dostaję paczkę od ziomka z dawnej szkoły. Były to wydrukowane zdjęcia, na których jestem, przerobione tak, że wyglądam na nich, jakbym wycierał dupsko Biblią. Na tyle każdego zdjęcia jest jedno z tych chujowych przezwisk. Nazbyt ciekawski kolega podchodzi i mi je zabiera. Parę minut później całe baraczki wymieniają się fotami i się śmieją, a ja bezradny siedzę na łóżku i udaję, że czytam książkę. Jeden z nich obczaja moich znajomych na Facebooku i pyta jednego z nich o całą historię. Jakiś czas później zauważam, że jeden z rekrutów patrzy na mnie bardzo dużo. Dowiaduję się, że pochodzi on z ultrakonserwatywnej rodziny i nienawidzi mnie za to, co zrobiłem. Wpada na mnie jakiś czas później i próbuje nawiązać rozmowę. Gdy nikt nas nie słyszał, powiedział mi, że gdybyśmy byli na froncie, to dostałbym od niego kulkę, a on powiedziałby, że to ciapaki mnie kropnęły. Dwa dni później rozpoczynamy treningi z ostrą amunicją. Wstaję rano, idę do łazienki. Zauważam, że wszyscy się na mnie gapią. Idę się wysrać. Dostrzegam, że nie ma w ogóle papieru, a w kabinie jest jedynie Biblia. Zaczynam się drzeć. W odpowiedzi dostaję śmiech. Wszyscy idą na trening. Zostawiają mnie tam. Wkurwiam się. Zaczynam drzeć kartki z tego skurwysyna i podcieram się nimi, jakby nie było jutra. Mój odbyt krwawi. Krew kapie wszędzie. Nie mogę założyć nawet munduru, żeby go nie poplamić. Odrywam kupę kartek, zwijam je i wsadzam sobie w szczelinę jak w paróweczkę w hot doga.
Dopełniam dzieło jeszcze paroma kartkami i robiąc sobie w gaciach prowizoryczną pieluszkę, zakładam mundur. Jak chodzę, to słychać gniecione kartki. Czuję się upokorzony i wiem, że spóźnię się na trening. Wychodząc, mam nadzieję, że zaczniemy od strzelania. Okazuje się, że najpierw będziemy maszerować w formacji, zanim będziemy strzelać. Maszerujemy dziesięć minut. Sierżant słyszy szelest kartek, każe nam się zatrzymać i pyta, kto ma przy sobie gazetę. Rekruci na mnie patrzą. Sierżant każe mi truchtać w miejscu. Głośne szelesty. Pyta, co to za dźwięk. Krtań mi się zamyka, nie mogę odpowiedzieć. Sierżant rozkazuje mi ściągnąć spodnie. Moja pielucha widzi światło dzienne. Sierżant klnie pod nosem i każe mi przebiegnąć dwieście okrążeń wokół obozu. Nie mam wyjścia. Zaczynam. Pół godziny później biegnę przez mniej widoczną część obozu. Nikt inny jak pan Jezusowy mściciel, który mówił, że zabiłby mnie po prostu na polu bitwy, wyskakuje zza krzaka. W jednej ręce dzierży butelkę Jacka Danielsa, w drugiej pistolet. Uderza mnie w twarz butelką i strzela mi w stopę. Wylewa zawartość butelki na moją twarz, gdy ja krzyczę z bólu. Ucieka. Sierżant znajduje mnie leżącego i wykrwawiającego się jakiś czas później. Incydent zostaje odnotowany i jest wszczęte dochodzenie. Okazuje się, że Jezusowy chłopiec sprzedał im jakąś historię wyssaną z palca. Mówi, że szkalowałem go na tle, na tle religijnym i poniżyłem go, podcierając się jego Biblią. Zostaje wypierdolony z obozu za religijną nietolerancję, picie i lekkomyślność. Wracam do domu. Tato jest mną zawiedziony, a mama się nie odzywa. Zaczynam wysyłać C V. Moje nazwisko i historia się rozprzestrzeniły po mieście i żaden pracodawca nie chce mnie przyjąć. Miesiąc później tato myśli, że jestem żulem i nie szukałem pracy. Wywala mnie z domu, zostaję bezdomnym. To był prawdopodobnie najgorszy moment w moim życiu, ale od teraz się polepsza. Zostałem włóczęgą na dwa lata. Dostawałem jedzenie z programów pomocy dla bezdomnych za dnia. Gdy byłem głodny w nocy, szukałem resztek w śmietnikach. Pierwsza zima, spotkałem i zaprzyjaźniłem się z dwoma innymi włóczęgami. Jeden z nich przedstawił się jako Drżący, drugi jako Adam. Drżący ma taką ksywkę, bo pił tyle, że spierdoliły się jego funkcje motoryczne. Dziewczyna Adama przedawkowała heroinę trzy miesiące wcześniej. Spotkałem ich pod mostem na obrzeżach miasta. Włóczyliśmy się razem i dotrzymywaliśmy sobie towarzystwa. Jednej nocy budzi mnie dziwny odgłos. Zobaczyłem, że ssają oni sobie wzajemnie kutasy. Nie mi to oceniać. Idę dalej spać. Miesiąc później próbowali mnie zabić. Adam, Drżący i ja szliśmy przez miasto. Zobaczyłem na ulicy banknot pięćdziesiąt złotych. Podnoszę go. Kumple żule zgodnie myślą o alkoholu. Żądam, żeby kupić jakieś żarcie, bo dawno nic nie jadłem, ale Drżący to alkoholik. Chcę kupić jak najwięcej tanich winiaczy, o ile pozwoli mu na to to pięć dych. Pierdol się, ja to znalazłem. Adam rzuca się na mnie z nożyczkami. Nie spodziewałem się. Dźga mnie w nogę dwa razy, bierze hajs. Pierdolone pedały. Uciekają.
Nigdy więcej ich nie widzę. Trzy dni później dostaję gorączki od infekcji. Zalegam na czyimś podjeździe. Posoka z ran przemokła już dawno przez moje dżinsy. Policjant zatrzymuje się, każe mi wstać i sobie iść. Próbuję wstać, noga boli za bardzo. Policjant wysiada, podnosi mnie na nogi, krzyczy „Ruszaj się!” Popycha mnie do przodu, łapie się za nogę, bo tak kurewsko boli. Rano się otwierają i znów zaczynają krwawić. Policjant w końcu dostrzega mój stan. Zabiera mnie do schroniska dla bezdomnych w mieście dwadzieścia kilometrów dalej. Nic nie mówi przez całą drogę. W schronisku ładniusia czerwonowłosa podchodzi z apteczką i pudełkiem z gumowymi rękawiczkami. Wygląda, jakby mi współczuła. Po raz pierwszy jestem traktowany jak człowiek przez kobietę od dłuższego czasu. Dostaję erekcji. Przebija mi przez bokserki. Ona to dostrzega i wyraz obrzydzenia przyozdabia jej twarz. Czuję się źle i przepraszam. Ona nerwowo się śmieje i opatrza moje rany. Daje mi pudełko z antybiotykami. Mówi, że nie można się tym ćpać i jest warte parę złotych. Tymi słowami skończyło się traktowanie mnie jak człowieka. Po paru dniach rany się goją. Schronisko daje mi kopa i wracam do szwendania się. Parę miesięcy później kolejna zima. Krążę po jakimś nowym mieście. Jest pierwsza nad ranem. Drogi są puste, znajduję zimową kurtkę mojego rozmiaru w pojemniku P C K. Idę dalej i widzę panią przy rogu. Wiem, że jest kurwą, ale ona praktycznie nic na sobie nie ma. Jest zimno, ona się trzęsie. Podbijam i mówię cześć. Pyta, czy mam pieniądze. Mówię, że nie. Każe mi spierdalać. Brzmi zmęczona. Oferuję jej kurtkę. Patrzy na mnie dziwnie przez kilka sekund. Mówi, że nie może się zakrywać w pracy. Dziękuję mi i się uśmiecha. Nie wygląda tak kurewsko jak inne kurwy. Jest trochę zużyta, ale widać iskierkę godności. Zostałem i trochę z nią pogadałem. Opędzam jej myśli od zimna. Około trzeciej nad ranem brudny kombiak podjeżdża. Wielki koleś woła do auta Izę. Jej imię to Iza. Gościu patrzy na mnie i pyta, czy jestem klientem. Mówię, że nie. On mi każe spierdalać. Gdy odchodzę, on zaczyna ją bić i pytać, kim jestem. Wrzuca ją do auta. Myślę o niej cały kolejny dzień. Następnej nocy przychodzę w to samo miejsce i ona tam była. Miała podbite oko i liczyła na szybko banknoty. Podchodzę, a ona mówi, że jej Alfons nas pokroi, jeśli znów nas razem zobaczy. Mówię, że tylko przychodzę. Siadam za pudełkiem w alejce tak, że mnie nie widać. Gadamy całą noc pomiędzy klientami. Jest już prawie trzecia i każe mi się zmywać. Robię to, co każe i sytuacja powtarza się przez miesiąc. Formujemy swego rodzaju więź. Jesteśmy przyjaciółmi. Włóczęga i prostytutka. Ona sobie żartuje, że powinni zrobić taki program w telewizji. Pewnego dnia jej Alfons podjeżdża kombiakiem parę godzin wcześniej. Przyciska mnie do ściany i mierzy we mnie wsplułą. Spokojnie pyta, kim jestem. Odpowiadam, że tylko włóczęgą i że jestem przyjacielem Izy. Dwóch jego kumpli wysiada z auta i przetrzepują mnie, szukając pieniędzy. Nie ma żadnych. Rzuca mnie na ziemię, kopie mnie i każe mi spierdalać. Mówi, że psuje mu produkt, cokolwiek to znaczy.
Oznajmia, że jeśli jeszcze raz mnie tu zobaczy, to mnie zastrzeli. Następnej nocy wpadłem do Izy tylko na dwadzieścia sekund. Pożegnałem się i odszedłem. Już nigdy jej nie zobaczyłem. Tydzień później jestem na skraju miasta, jedząc puszkę tuńczyka. Widzę kombiaka przejeżdżającego do mnie. Wbiegam w alejkę, a on zatrzymuje auto. Słyszę, że goni mnie parę osób. Doganiają mnie i mnie przewracają. Alfonsik na mnie patrzy i oddycha ciężko. Wyciąga gnata i siada na skrzynce. Zapala szluga i uspokaja oddech. Kontakt wzrokowy nieprzerwany. W końcu przemawia. Iza to jedyny powód, dla którego ci dziś nie zabiję. Okazuje się, że nazmyślała sporo rzeczy tylko po to, żeby jej Alfons mnie nie zabił. W tych rzeczach była informacja, że jestem zaawansowanym przemytnikiem szukającym pracy. Mówi, że też przez cały ten miesiąc przychodziłem z nią gadać i jestem taki sprytny. Zamieram, gdy on proponuje mi zarobienie pięciu koła. Oczywiście, że tak. Daje mi teczkę zawiniętą w folię bąbelkową i każe mi ją zanieść na drugą stronę miasta. Mówi, że zabije mnie na miejscu, jeśli odmówię. Oczywiście zgadzam się. On mówi, że zabije Izę, jeśli tego nie zrobię. Przytakuję i mówię, że to zrobię. Daje mi złożoną serwetkę z adresem i napisem żółty garbus. Idę. Docieram do adresu i dwóch skośnych siedzi w garbusie. Podbijam do okna, jeden mnie zauważa. Wyciąga spluwę. Wyciągam powoli teczkę, okno się opuszcza. Daję mu paczkę i odchodzę. Parę ulic dalej słyszę pisk opon i krzyki. Garbus jedzie prosto na mnie. Pasażer celuje we mnie pistoletem, rzucam się na ziemię i czołgam do rowu. Po chwili ich gubię. Przechodzę przez most nad rzeką, będę się chować, aż znikną całkowicie. W połowie mostu garbus nadjeżdża. Próbuję uciekać, dostaję kulkę w nogę. Auto się zatrzymuje, Azjata wysiada, nikogo nie ma w pobliżu. Łapie mnie za kołnierz i wrzuca mnie do wody. Pamiętam, jak płynąłem w dół z prądem wody, prosto w dzicz otaczającą zurbanizowane miasto. Desperacko próbuję zostać na powierzchni. Zmęczyłem się i zasłabłem. Straciłem czucie w rękach i nogach, obijając się o kamienie. Ostatnia rzecz, jaką widziałem, to kropka światła przy brzegu. Budzę się. Jestem przykryty czarnym kocem i leżę obok ogniska. Wstaję, moje znoszone ciuchy wiszą na patyku i schną. Rozglądam się, dostrzegam tipi pod kasztanowcem. Pierdolony Indianin stoi i pali trawę. Wstaję, a on mówi, żebym leżał i się ogrzał, lub umrę. Kładę się i zasypiam z wycieńczenia. Parę sekund później on mną potrząsa i mnie budzi. Mówi, że to niebezpieczne spać, gdy jest tak zimno. Okazuje się, że Indianin, łysiejący w okolicach czterdziestki, ma na imię Hektor. Mówi, że jest on właśnie w spirytualnej drodze do Częstochowy. Jest jakimś przodkiem Navajo i chce spotkać dusze swoich krewnych w każdym świętym miejscu na świecie, a miał tu rodzinę czy coś. Pyta, czy chce dołączyć. Mówię, że spoko, darmowa trawa. Spędzamy kolejne miesiące idąc z buta do Częstochowy, prosto z północy. Dogadujemy się, nauczył mnie łowić i polować i dbać o siebie w dziczy. Nauczył mnie wytwarzać swoje własne ciuchy i zasoby z darów natury. Podróżując jakąś puszczą, pyta, czy chciałbym spirytualnego przebudzenia od jego ludzi.
Myślę, że nic mi nie szkodzi. Obydwoje jesteśmy najarani jakimś dziwnym gównem, nazywał to pejotl czy coś takiego i mógłbym przysiąc, że widziałem dźwięki. Czas i przestrzeń przewlekają się przez siebie. Widzę świątynię zbudowaną z gałek ocznych. Lis trąca mój bark i wbiega do środka. Idę za nim. Mijam figurę człowieka stworzoną z wody. Na podejście, na samym środku świątyni jest rolka papieru toaletowego. Mój umysł wpadł w tą dziwną, percepcyjną pętlę. Dziwny moment olśnienia w tej całej irracjonalności wokół mnie. W tej chwili uświadamiam sobie dziwaczną naturę życia. Spirale ciągów wydarzeń zapoczątkowane brakującą rolką papieru. To jest niedorzeczne. Jaram jakiś pejotl z uzależnionym od narkotyków Indianinem przez rolkę papieru. Co się kurwa stało? Reszta fazy to jakieś oceany i rozmazane obrazy. Zapomniałem o swoim olśnieniu, gdy faza minęła. Następnego dnia docieramy do Częstochowy. Wcześniej był tam indiański rezerwat, ale Hektar spodziewał się czegoś innego. Chciał natury i mistycyzmu, ale wszystko teraz poszło do przodu. W rezerwacie były obrazy Navajo, jedzenie, historie, ale były tam też kablówka, internet i kanalizacja. Był zawiedziony, ale i tak szczęśliwy. Mówi mi, jeśli chcesz gonić marzenia, musisz być przygotowany na rozczarowanie. Ludzie w rezerwacie są spoko, pozwalają nam zostać. Dostaję pracę. Call center. Zaczynam studiować informatykę przez internet. Zdaję liczne certyfikaty. Dostaję robotę w firmie komputerowej, czterdzieści tysięcy rocznie na start. Podczas pobytu w rezerwacie przykułem uwagę pewnej dziewczyny w moim wieku. Ma na imię Marisa. Odłożyłem trochę kasy, czas wyjechać. Ofiarowałem parę tysięcy dla rezerwatu w ramach podziękowania. Zabukowałem bilet do domu, gdzie ja i Marisa mieliśmy razem mieszkać. Cieszę się na spotkanie z rodzicami. Planuję wizytę niespodziankę. Patrzę przez okno, widząc cały mój kraj pod sobą. Czyste niebo. Pamiętam, jak przemierzałem na piechotę przez te, przez te wszystkie drogi. Szczęśliwy i zdumiony, jak wszystko wyszło na prostą. Wprowadzamy się do mieszkania, fryzjer, ciuchy, odpierdalam się jak nigdy. Idę do starego domu rodzinnego, mama otwiera drzwi, patrzy na mnie przez kilka sekund, mdleje. Gdy do siebie dochodzi, płacze i mnie przytula. Mój tato nie mógł uwierzyć, że jestem z powrotem. Po raz pierwszy w życiu widziałem, jak uronił łzy. Milion przeprosin, wymówek. Powiedział, że parę dni po tym, jak mnie wywalił, zmienił zdanie. Nie mógł mnie znaleźć. Dwa lata później myślał, że nie żyję. Jeden z najszczęśliwszych momentów życia. Kolejny z takich szczęśliwszych miałem trzy tygodnie później w pracy. Naprawiałem właśnie komputery, zauważyłem, że jeden z nich ma karteczkę zepsuta pamięć RAM. A właścicielem jest mój stary kumpel, u którego cała akcja się zaczęła. Wymieniam RAM, włączam peceta. Przypominam sobie, że przez tego skurwiela dostałem z dwie kulki i byłem dźgany nożyczkami.
Ściągam na jego komputer wpis do dziecięcej pornografii, bestialstwa i innego zdeprawowania. Chowam folder, wyłączam kompa i pakuję. Szperam trochę w necie i okazuje się, że kumpel jest ministrem w lokalnym kościele. Dzwonię do właścicieli kościoła, informując o tym, co znalazłem na jego komputerze. Następnego dnia widzę jego zdjęcia w gazecie. Idzie do więzienia, wyjebali go z kościoła, a jego żona i dzieci go zostawiają. Dzieci idą do psychologa, żeby zobaczyć, czy je dotykał. Jego życie się psuje. On nigdy nie dowiaduje się, kto go właściwie wrobił. Program ochrony świadków. Natura życia zatacza pełen okrąg. Dziwko.